Tania i Ilja poznali się, gdy dziewczyna była już kierownikiem działu, a on dołączył do ich firmy jako menedżer do spraw sprzedaży. Wcześniej młody człowiek mieszkał i pracował gdzieś w ośrodku regionalnym, ale postanowił, że prowincja jest dla niego zbyt mała i przyjechał podbić duże miasto. Przystojny i wesoły Ilja od razu zwrócił na siebie uwagę całego niezamężnego personelu firmy. Potencjalne panny młode nawet się obrażały, że jego uwaga przypadła nie najbardziej atrakcyjnej Tani. Za jej plecami zaczęto szeptać, że młodego człowieka przyciągnęły nie ona sama, a jej mieszkanie i stanowisko. Ilja był przecież o 5 lat młodszy od swojej wybranki. Ale Tania tylko machnęła ręką, znając plotkarskie języki lokalnych plotkarzy. Poza tym desperacko chciała osobistego szczęścia. Wszak jej 30. urodziny były tuż za rogiem, a ona jeszcze nigdy z nikim poważnie się nie spotykała. Najpierw nauka, potem praca i kariera. A przystojny nowy chłopak wykazywał cuda pomysłowości, aby spodobać się właśnie jej. A 5 lat różnicy, czy to coś krytycznego? I po 3 miesiącach, zawstydzony i czerwony na twarzy, Ilja oficjalnie oświadczył się Tani. Dziewczyna oczywiście się zgodziła. Odmawiać po prostu nie miało sensu. Ukochany już od miesiąca mieszkał z nią ze swoimi skromnymi rzeczami. Prawda, zaraz po ślubie okazało się, że Ilja był dość przeciętnym pracownikiem, co naturalnie odbijało się na jego pensji, ale Tatiana nie była jego bezpośrednim przełożonym, dlatego wolała wierzyć opowieściom męża o braku poważnych klientów, machinacjach konkurencji, zerwanych w ostatniej chwili negocjacjach. Prawda, jako niezbyt głupia kobieta, wkrótce zaczęło ją to trochę denerwować. A dziś zobaczyła, jak Ilja ze swoim przyjacielem Maxem w godzinach pracy szybko wymykają się z biura. Ale nie skupiła się na tym, zajęta bieżącymi sprawami służbowymi. Kto wie, gdzie się udali menedżerowie. Jak wilki żywią się na nogach. Nawet pół godziny poczekała na męża w samochodzie na parkingu. Mam nadzieję, że wróci do końca dnia pracy. Ale Ilja nie pojawił się. Jego telefon też milczał. I Tania wróciła do domu sama. Szybko przygotowała lekką kolację i spojrzawszy na zegar, otworzyła laptopa. Musiała jeszcze zestawić kilka raportów, które otrzymała pocztą pod koniec dnia. Minęła już ponad godzina, odkąd młoda kobieta pogrążyła się w pracy. I nagle w zamku szczęknął klucz. Ilja wpadł do przedpokoju, strząsając po drodze krople deszczu z rozczochranych włosów. Rzucił torbę na sofę i usiadł w fotelu naprzeciwko niej. Ale Tania nie podniosła głowy. Kochanie, jesteś na mnie zła. Ilja próbował rozpocząć rozmowę. Przepraszam.
Ale miałem ważną rozmowę. Nie masz pojęcia, co mi dziś powiedział szef. Tania uniosła brwi i oderwała się od monitora. Mam nadzieję, że coś dobrego. Ilia przeczesał włosy na karku i skrzywił się, cóż, jak to spojrzeć. Pan Piotr Fomicz doradził, abym spędzał więcej czasu z klientami, aby się rozwijać. A wiesz, że mam mniej doświadczenia niż inni. Kobieta zmarszczyła brwi, próbując zrozumieć, do czego zmierza mąż. Może po prostu musisz się lepiej przygotowywać do spotkań osobistych? Powiedziała. Przecież często ci to dobrze wychodzi. Ilia obrażony skrzywił się i wypalił. Czy nie wydaje ci się, że szłoby mi o wiele lepiej? Gdybym ubrany był nie w tę marną marynarkę z bazaru, ale w coś bardziej solidnego, markowego. I na spotkanie z klientem przyjeżdżał nie autobusem, ale własnym samochodem, Tania napięła się. Chcesz, żebym to wszystko kupiła ci ja? Zapytała wprost. Ilia zmieszał się, intensywnie wpatrując się w wyszukany parkiet na podłodze. Nie, oczywiście, wydusił w końcu z siebie. Po prostu wydaje mi się, że zanim się pobraliśmy, miałem więcej pieniędzy. Oczy Tani rozszerzyły się. Czy jej mąż chce powiedzieć, że teraz jego pensja idzie na jej utrzymanie? Jaka bzdura. Więc może prowadźmy osobne budżety? Zaproponowała zbyt gorąco. Przecież już wcześniej to sugerowałam. Ale ty odmówiłeś. Kobieta starała się zachować spokój, ale ta rozmowa była jej bardzo nieprzyjemna. Ilia zerwał się i zaczął nerwowo chodzić po pokoju. O co ci chodzi, Taniu? Prawie krzyczał na nią, nie chcę więcej. Czy nie rozumiesz, że twoi współpracownicy śmieją się, kiedy przywożę cię do biura? Albo może nie rozumiesz, że dla mężczyzny samochód to status. Powinienem mieć wszystko to, co ty. Dlaczego nie? Tatiana poważnie się zdenerwowała, bo to wymaga pracy, warknęła, a nie siedzenia na tyłku w biurze od 9 do 16. I na palcach wytłumaczyła mężowi, że mężczyzna powinien samodzielnie dążyć do swoich celów, a nie polegać na autorytecie żony, jej kontaktach i jej pieniądzach. Ilia, krocząc od ściany do ściany, zatrzymał się, jakby napotkał niewidzialną przeszkodę i powoli odwrócił się do żony. Po prostu nie chcesz, żebyśmy dobrze żyli, powiedział drżącym głosem, patrząc na Tanię z wyrzutem. No tak, sarkastycznie prychnęła, też chcę żyć szczęśliwie. Ale nie tak, jak ty to sobie wyobraziłeś i wcale nie jestem przeciwna, żeby ci pomóc, ale podstawową pracę musisz wykonać sam. Oczy Ili napełniły się łzami, a na jego ustach pojawił się zdezorientowany uśmiech. Rozumiem cię, wyszeptał z bólem. Więc będę musiał wypłynąć sam. A myślałem, że jesteśmy rodziną. Tatiana głośno się zaśmiała nad tą próbą otwartej manipulacji. A Ilia, zdając sobie sprawę, że przesadził, bardzo się obraził. Przez kilka dni w ich relacjach wyczuwalne było poważne napięcie, ale po jakimś czasie wszystko wróciło do normy. Przynajmniej tak się wydawało Tani.
I puściła tę sytuację w niepamięć. A pół roku później Tania zaszła w ciążę i była niezmiernie szczęśliwa z tego powodu. Ilja również rozpierał dumą, że zostanie ojcem. Szczególnie się wynosił, gdy USG pokazało, że spodziewają się chłopca. Ojciec nawet wybrał synowi imię Marek. Tania nie miała nic przeciwko temu. Chociaż trochę ją raniło, że dziecko nosi ona, a imię wybiera mąż. Jednak imię spodobało się Tani i nie chciała wyrażać niezadowolenia. Wydawało się, że teraz w ich rodzinie wszystko powinno być dobrze. Ale zdarzyło się coś nieprzewidzianego. Tania była już 2 tygodnie w domu z małym synkiem po wypisaniu ze szpitala, gdy odwiedziła ją koleżanka z pracy i zarazem najlepsza przyjaciółka, Lajze. Dziewczyna przyszła pogratulować młodej mamie w imieniu całego zespołu, przynosząc kopertę ze zgromadzoną pokaźną sumą, a ponadto wręczyła prezent od siebie, dużego pluszowego misia. Nacieszyli się trochę małym Markiem, a potem usiedli na kawę i trochę poplątali, i Lajze zaczęła opowiadać zabawną historię, która roześmiała cały biur. Okazuje się, że niedawno Ilja próbował tak usilnie zaparkować samochód Tani między dwiema innymi maszynami, że uszkodził błotnik obcego samochodu głównej księgowej i zarysował bok SUV-a analityka finansowego. Właściciele uszkodzonych pojazdów wpadli w szał. W efekcie Ilja musiał uroczyście obiecać, że zwróci szkody z pensji. Ty byś mu, matko, nie dawała samochodu, doradziła Lajze. Z niego kierowca jak ze mnie baletnica. Jeszcze się zabije. I Tania postanowiła koniecznie porozmawiać z mężem. Tylko wybierze odpowiedni moment, bardzo nie chciała krytykować męża, bo Ilusza jest taki wrażliwy. I rzeczywiście odbyła rozmowę z Iliuszą. Ale na zupełnie inny temat. Dosłownie następnego dnia mąż wrócił do domu później niż zwykle, opatulony w torby z firmowymi logo. Taniuszka, tylko popatrz, co kupiłem. Radośnie oznajmił Ilja. Kurtka, najcieńsza skóra. Koszula, prawdziwy jedwab. Buty super. Wszystko z Mediolanu. Tatiana zdumiona uniosła brwi i napięła się. Tylko nie mów, że wydałeś na ciuchy całą pensję. Gniewnie powiedziała. Ilja natychmiast się nadął. No i co? Zaczął się bronić. Teraz będę wyglądał bardzo reprezentacyjnie. Rozgniewanej kobiecie przyszło wyjaśnić mężusiowi na palcach, że teraz nie czas na takie zakupy. Ona nie pracuje. Z czego będą żyć przez cały następny miesiąc? Ale Ilja tylko machnął ręką.
Nie bądź taka skąpa. Zaśmiał się. Za kilka dni dostaniesz zasiłek na dziecko. Całkiem niezły. Wczoraj, wiem, Liska do ciebie przyszła. W kopercie coś przyniosła. Powiedziano mi, że dziewczyny uzbierały nam około 70 tysięcy. Więc nie przepadniemy. Tania była zaskoczona. Znaczy się, ukochany postanowił wydać zasiłek na dziecko, a swoje pieniądze przeznaczyć na ciuchy. Oczy Ili zapłonęły sprawiedliwym gniewem. Ciuchy? Piskliwie zawył. Przecież ty nigdy nie będziesz miała takich ciuchów, bo oszczędzasz pieniądze. A przecież mogłabyś ubierać się jak królowa, z twoją pensją. Wiesz, jak mnie dziś obsługiwali w sklepie. Och, dlaczego nie jestem milionerem? I Tatiana smutno się zaśmiała. Ilia nigdy nie zostanie milionerem. Nie tylko nie umie zarabiać, ale także wydaje pieniądze jak głupiec. Zobaczcie, jakim majątkiem dysponował Steve Jobs. Żeby go wyczerpać, trzeba byłoby wydawać milion dziennie. I to by starczyło na ponad 200 lat. A on całe życie chodził w wytartych dżinsach. Nawet swoje jabłkowe telefony pokazywał w drogich reklamach, świecąc 10-dolarowymi zegarkami na ręce. Ilia wydaje ostatnie na buty. I mąż zaczął nieprzyjemnie chichotać. Świetnie. Od jutra będę żył jak Steve Jobs. W tym celu teraz będziemy mieć oddzielny budżet. Tego chciałaś, pamiętasz? Okazało się, że już skonsultował się ze swoją mamą, ile wydają na jedzenie w miesiącu. Nie dowiedział się, że czteroosobowa rodzina żywi się za 35 tysięcy miesięcznie. Więc on i Tania będą mogli wyżywić się za 30. Dlatego Ilia zgadza się wrzucać do wspólnego kotła 15 tysięcy. Tania odda 15 od siebie i to wystarczy. Resztę Ilia zamierza oszczędzać. Słowa męża bardzo zabolały Tatianę, ale nie dała tego po sobie poznać. Tylko ponuro zapytała, a kto będzie utrzymywał Marka? Po twarzy Ili przemknął cień. Nawet nie przypuszczał, że syn to osobna pozycja wydatków. W końcu oczywiste jest, że dziecko zawsze jest z matką. Dobrze, w końcu ustąpił, jaki jest minimalny próg utrzymania dziecka? Dam ci połowę, resztę musisz zapewnić sama. Nie mogę przecież wiecznie wydawać na łos moje pieniądze. Jakoś sobie poradzisz. Zgoda, Tatiana nałożyła na twarz beztroską uśmiech i milcząco kiwnęła głową. A sama pomyślała ze złością. Ty już się na pewno dogadałeś. Następnego ranka Ilia długo nie mógł znaleźć kluczyków do samochodu, dopóki Tania nie wyjaśniła, że je zabrała, bo zamierza zabrać dziecko do przychodni. A jak ja dojadę do pracy? Pada deszcz. Jęknął zirytowany mąż, a kobieta skinęła głową w kierunku przystanku autobusowego. No przecież to nie ona z dzieckiem będzie moknąć w deszczu.
Ilia wyszedł i cały dzień męczyły go złe przeczucia, a gdy wrócił do domu, był nieprzyjemnie zaskoczony, że wita go nie radosna żona, ale dwie jego duże walizki i duża krata. A do tego gorąca wymiana zdań odbywa się na klatce schodowej przy zamkniętych drzwiach. I na domiar złego zamek nie chce się otworzyć. Co to ma znaczyć? Zdezorientowany Ilia rzucił się do telefonu do Tani. A ty tu już nie mieszkasz, zimnym tonem poinformowała go żona. Teraz będziesz mógł oszczędzać pieniądze, nie wydając ich na nas. Ilia się zdenerwował. A gdzie mam iść? Zaczął zawodzić. Przecież nie mam pieniędzy na wynajem mieszkania. Tatiana ciężko westchnęła. Nie mam pojęcia. Weź kredyt. Tylko nie trać jak głupek. Twoja następna wypłata będzie znacznie mniejsza. Złożyłam pozew o rozwód i alimenty. Następne pół godziny Ilia spędził, próbując bezskutecznie negocjować z żoną, ale Tatiana była nieugięta i Ilia musiał odejść. Przez 2 miesiące, aż udało mu się wynająć mieszkanie w mieście, Ilia przebywał u rodziców na wsi i codziennie wstawał o świcie, aby o 6 być na przystanku autobusowym jadącym do miasta. A na pomoc do Tatiany przyjechała jej mama, znacznie odciążając ją z opieką nad maluszkiem. I gdy synkowi skończyło 1,5 roku, kobieta wróciła do pracy, powierzając Marka sprawdzonej niani. Kilka razy Ilia podejmował próby pojednania z byłą żoną, czyhając na nią w pracy. Ale Tatiana nie nawiązywała kontaktu. A po roku w firmie nastąpiły zwolnienia. Ilia, jak oczekiwano, wyleciał z hukiem. Nigdy bowiem nie nauczył się efektywnie pracować. A drogie stroje jakoś nie zrobiły wrażenia na kierownictwie. Długo nie mógł znaleźć nowej pracy. Szarpał się, dorabiając tu i tam. Nawet wyprzedał swoją modną garderobę, aby zapłacić za wynajmowane mieszkanie. A Tania musiała zwrócić się do sądu, więc alimenty na syna teraz otrzymuje w stałej, ustalonej wysokości. Oczywiście jest to nieco mniej, ale za to stabilne i pewne. Po zwolnieniu z firmy Ilia już więcej nie przychodził do byłej żony i nie interesował się synem. Całkiem poważnie uważa siebie za pokrzywdzoną stronę. I ile wlezie, przeklina merkantylne, zdradliwe, rozpasane baby. Dziękuję, że wysłuchaliście tej historii do końca. Proszę Was o wsparcie kanału kliknięciem w lubię to. Dla mnie to bardzo ważne. Do następnego spotkania.